Siemanko, z tej strony Desti, a dzisiaj przychodzę do Was z nową pułapką. Widzicie, mamy tutaj taki w ogóle niepodejrzanie wyglądający kawałek piasku oraz diament. Widzicie, tutaj mamy taki jakby spory ten obszar. Chodzi mi o to, to zbudowałem po to, że w momencie, gdy jakby uciekamy, żeby zmusić gracza do tego zniszczenia, jeśli będziemy biegli i zostawimy to w ten sposób, marna jest szansa na to, że on po prostu przebiegnie i będzie górę niszczył. Prawdopodobnie zniszczy ten blok. Jak widzicie, oczywiście to w ogóle może nie być, może być po prostu jakikolwiek blok albo ten diament, żeby zachęcić kogoś. Możecie to zrobić dłuższe, ponieważ to będzie pułapka, która się będzie zapadać. I jeśli to zrobicie dłuższe, to gracz nie będzie miał możliwości wykopania tego na przykład w ten sposób. Jak widzicie teraz, o, teraz mógłbym to wykopać, stojąc jeszcze na twardej ziemi. Natomiast jeśli dacie tutaj jeszcze kolejne dwa bloki, to bez problemu wszystko, że tak powiem, się zapadnie i gracz wpadnie. Dobrze, więc jak działa ta pułapka? Podchodzi sobie taki delikwent, na przykład z kilofem, widzi, wow, diament. Bądź gonimy go, no i musi to zniszczyć. Niszczy to, trwa to chwilę, zbiera sobie diamenta, cieszy się bardzo, w tym momencie spada. Spada i jeśli zrobicie to po prostu głębsze, to umiera. Ja w tej chwili mam budki na powolne opadanie, dlatego przeżyłem bez większego problemu. Natomiast jeśli wystarczy tutaj 26 bloków, żeby ewentualnie nie spadł na piston i zakończy się to jego szybką śmiercią. To teraz pokażę wam, jak to jest zbudowane. Jak widzicie, sam mechanizm pułapki jest dość idiotoodporny i prymitywny. Widzicie, mamy tutaj tak, detektor, trochę redstone'a, zwykły piston, jaki nie musi być klejący, jako taki dałem, oraz dodane w tym update'cie rusztowania, które są bardzo przydatne przy wszelkiego rodzaju pułapkach. Na górze oczywiście ten piasek, który tam jest ta cała platforma. No i co? W momencie, gdy taki delikwent przychodzi, niszczy ten diament, bądź jakikolwiek blok, detektor wysyła sygnał do pistona, który niszczy nasze rusztowanie, a wiadomo, rusztowanie w momencie, gdy zostaje zniszczona podstawa, to niszczy się też cała reszta, ponieważ ono potrzebuje tutaj kontaktu z ziemią. No i przez to my spadamy w dół. Oczywiście w przypadku tak dużych powierzchni jak tutaj, potrzebne będą, tak jak widzicie, są 4 pistony, tylko po to, żeby były 4 te jakby w górę, ponieważ 4 takie wieże, gdyż niestety rusztowanie jest w stanie tylko 5 bloków w bok dać. No albo 6, no nieważne. Przecież w sumie tego 5, no to dobrze powiedziałem. No nie umiem liczyć, 6. No w każdym razie i dopiero i potem już, jak widzicie, spadają, a nie o to nam chodzi, dlatego trzeba zabezpieczyć tymi czterema. Wtedy możemy zrobić naprawdę taką dużą przestrzeń, wystarczającą, żeby gracz musiał być w niej, żeby zniszczyć ten blok. No i po zniszczeniu tego bloku detektory przekazują sobie nawzajem sygnały, które trafiają po prostu do tego redstone'a, który uruchamia pistony. Więc oczywiście im głębsze to zrobicie, tym dłużej to będzie trwało, natomiast możecie poeksperymentować z jakimś mechanizmem, który będzie dodatkowo blokował tam gracza, nie wiem, woda, lawa, pistony wysyłające ścianę, to jest wszystko, że tak powiem, w waszej inwencji, powiedzmy, jeśli to zrobicie w pomieszczeniu.
Wszystko, cała inwencja twórcza należy do was, a ja się na razie żegnam i cześć.